Mogę opatrzyć ci rany.
Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Dobra, czas moździerza użyć.
Masz tu apteczkę!
Nie mam pojęcia, co się dzieje.
O, ale trafiłem.
Proszę, apteczka dla ciebie.
O, zabiłem, ale kozacko.
Nie spać, to szturmowiec.
Nie, no to moździerz najlepsza broń.
Zabiłem z broni wręcz na koniec jeszcze.
O, ale fajne mapy dało, co jest?
Bez kitu.
Amiens.
No.
Chociaż ta blizna też jest spoko.
Albion Online. Ej, Albion Online to jest polska gra? Czy nie?
A ja wiem.
Ej, weźmy jakąś drużynę. Wejdź do Echo.
Mhm.
No.
Dobra.
Ach. Wpiliśmy jak nie powiem w kogo. Kto w kogo?
Zamknij się.
Bo... Dawaj rozkaz.
Jakieś rozkazy, sierżancie?
Jakieś rozkazy, sierżancie?
Rozkazy, sierżancie?
Rozkazy, sierżancie.
Jakie mamy rozkazy, sierżancie? Jakie mamy rozkazy, sierżancie? Są jakieś rozkazy, sierżancie?
Weź mu spam o rozkaz.
Jakie są nasze rozkazy, sierżancie?
Czekaj.
Jak brzmią rozkazy, sierżancie?
<clears throat> Tutaj kusza się przyda bardziej.
Co dalej, sierżancie?
<laughs> Chłopie tylko napisał.
Jakie mamy rozkazy, sierżancie?
Jakie mamy rozkazy?
Jakie mamy rozkazy, sierżancie? Co teraz, sierżancie?
Rozkazy, sierżancie.
Słyszysz to?
No.
Czekaj.
Jakie mamy rozkazy, sierżancie?
Jakie rozkazy, sierżancie?
No.
Jakie mamy rozkazy, sierżancie?
Sierżant! <laughs>
Jakie mamy rozkazy, sierżancie? Są jakieś rozkazy, sierżancie?
Co teraz, sierżancie?
Jakie są nasze rozkazy, sierżancie? Jakie rozkazy, sierżancie? Jak brzmią rozkazy, sierżancie?
Do kogoś na chatę wbiłem.
Jakieś rozkazy, sierżancie?
No nie mogę okna rozwalić.
Zajmę się tymi ranami. Trzymaj apteczkę!
Jakieś rozkazy, sierżancie?
O, ej, jesteś tym, dowódcą.
O!
A, łatwo.
Teraz ty jesteś.
Aha. To jest nielegalne.
No to jakie rozkazy, sierżancie?
Apteczka, weź się połapaj!
Dobra.
Medyk 5 metrów, czy mnie podniesie? Nie, bo dostał snajper.
Nie.
Tracimy cel Delta.
Kurde, czołg to jest serio. Ze wszystkiego to musi być czołg.
Tak?
Nie no, snajperzy w oknach. Będziesz jak tam w tej naszej szkole, jak był ten wysoki budynek, gdzie jest parking, to się tam jedno okno <laughs> tak świeciło od słońca. Jakby tam snajper siedział. Oj, co tam w rogu robisz?
Słyszę, coś tu jedzie.
Co dalej, sierżancie?
<laughs>
Zamknij mordę, słyszałem to co jest. Czekaj, idzie tu. Oj.
Zauważono wrogiego zwiadowcę.
Oj, dobra.
Cholera, zginąłem.
Nie zginąłeś. Dobra, ja zginąłem.
Czemu ten chłop tu leży? Co tu się stało? Dobra, warto było.
Nie wiem. Zabiłeś dwóch.
<laughs> Ja myślałem, że to ty leżysz, a to wróg.
Ta, wróg ma czerwony nickname i ikonkę nad głową. Czekaj.
Co teraz, sierżancie?
Co teraz? <laughs> Oj, zostałem.
Apteczka! Użyj jej!
Kurde mać.
Skąd?
Mogę opatrzyć twoje rany.
Tam daleko siedzą.
Proszę, apteczka dla ciebie.
Oj, szyszka.
<laughs> Dostałem się. Oj, gaz.
Ej, gaz.
Wszyscy tu kurde idą, ja pierdzielę.
Nie da się ciebie wskrzesić.
No bo się poddałem.
A. Ten gaz jeszcze był?
Patola na całego w tym budynku.
Co to? Dobra, wyciszam. Shut the fuck up, you. <laughs> Wyciszam ich wszystkich, bo nie wiem, który to. Chłopie, tak Squid Games odpadają. Bąk. No nie.
Cel Charlie przejęty.
O, moja ulubiona muzyka.
Chciałem oznaczyć ten samolot, kurde, co leci.
Właśnie, mnie denerwuje, że w piątce nie można tak oznaczać.
Można.
Lornetką tylko u zwiadowcy.
Pole im wjechałem jak do siebie. Kurde.
Zgadnij to, kto chyba wbiegł w zestaw wartownika. Ej, bo na E jest nasz jeden typ. Sam solo punkt odbija.
Biegnę do niego, znaczy respię się u niego.
Ja jestem u niego już.
Dobra.
Jak ktoś biegnie, słyszysz?
Kurde, granat tu rzuciłem.
Pago.
No czemu się...
Poczekaj. Czekaj.
Apteczkę dla ciebie!
O!
No.
Okno. Nie, zszedł na dół już. Jest na dole.
Idzie tu po mnie, idzie mnie zabić.
Nie, nie idzie. Pobiegł wzdłuż ulicy.
Idzie.
Ty jeszcze żyjesz.
Idzie mnie zabić.
To brzmi jak w horrorze, idzie mnie zabić.
Jest tu. Ło. Zamykam te drzwi, pierdzielę to.
Mogę opatrzyć ci rany. Weź apteczkę! Trzymaj, apteczka!
Denerwuj mnie.
Co? Patrz, zobacz, podejdź tu. Jak ja nienawidzę tej kolizji tego. Tu czasami nie da się przeskoczyć, bo się baguje.
Faktycznie.
Ja chyba 3 razy kiedyś próbowałem spamić, już spanikowałem. Mnie zabili. Ej, jakby, bo ja chcę robić gry w przyszłości też, nie? Ej, jakby zrobić coś w stylu Battlefielda?
Mhm.
Ma ktoś pestki?
Nie zrobisz.
<laughs> Pozwól mi marzyć.
Potrzebuję trochę amunicji.
Ty wiesz, że gier się za darmo nie robi, nie?
No wiem. Naprawdę nie wiedziałem.
No to jak ty chcesz robić gry, jak nie masz pieniędzy?
No. Mogę brać darmowe tekstury z Unity Store'a. Muzykę sam robię. Tekstury się nauczę. No. Jeszcze chcę się nauczyć w Blenderze, to będę mógł robić modele i właśnie tekstury.
Co? What?
Jakby zrobili ja Battlefielda, nie?
Mhm.
W czasach rzeczywistych, ale dałoby się, nie wiem, wziąć broń z pierwszej wojny światowej. Jak myślisz?
No tak działa portal w 2042.
No ale nie, że masz tryb stylizowany Battlefieldem, tylko że masz po prostu broń do wyboru z pierwszej wojny.
Czy to bez sensu było?
No ale co z tego, jak fan by był?
Jak chcesz dokładne pole bitwy w dzisiejszych czasach, to jedź na Ukrainę.
Masz apteczkę!
<laughs> Zabicie gruzem, to nieźle.
Mogę zająć się tymi ranami.
No nie, chciałem typa, medyka spałować. Kocham pałować ludzi.
Chcesz, żebym cię opatrzył?
O, osiągnięto rangę 10, let's go.
Zabiłem typa granatu.
Ale tu szyszka wjechała. Leży chłop.
Użyj tej apteczki!
Jezus!
Co?
Chciałem sobie rzucić apteczkę pod nogę, rzuciłem granat.
<laughs> Jak to możliwe? Oj, chłop z miotaczem wleciał.
No bo można, wiesz, jak rzucasz teammate'om apteczkę, to możesz nacisnąć R1.
Aha.
I zapomniałem, że sobie tak nie można. W końcu mogę kupić tą broń, co ty masz. Tyle grindu.
Jaką?
Sebl Ladder.
Cel Charlie utracony.
Aha. <laughs> RSC jest lepsze dużo.
Ja nie, mi się źle gra z tym. Ej, ale stabilny ten Self-Ladder jest.
Tracimy cel Delta.
Mówię, to rozrzutu dosłownie nie ma.
Zauważyłem medyka!
Oj.
Masz tu apteczkę!
O chłopie, z takim refleksem, to ty nie pilnuj drzwi.
Tam, sanitariusz wroga!
Masz apteczkę. Oj.
Weź apteczkę!
Jezu, ale Pago granat gdzieś zrobił.
A skąd? Specjalnie. Rozbiłem od ściany, żeby ich wypłoszyć.
Ale ich tam nikogo nie było.
Cel Delta utracony.
<laughs> W tym jest problem.
No ale nie wiedziałem, że tam nikogo nie było. <laughs> Chciałem się upewnić.
Pago.
Nie. Kurde.
Ej, mam pomysł, co będziesz mógł zrobić do filmów.
Co?
Zrób mi plik PNG, nie? Że ta strzałka, nie? Czerwone kółeczko i pago w tym kółku, że jak ktoś z nas granata zesra, to żeby...
Ale nie, bo to... On może nie wyraził zgody, żeby jego twarz wstawiać.
Ale przecież... Nie. O.
No jak? No nie będę przecież chłopa twarzy wstawiał na miniaturkę.
Ale nie miniaturka.
Kurde, się w sądzie.
Nie miniaturka, tylko podczas gameplayu.
<laughs> Nie denerwuj mnie.
To apteczka dla ciebie.
No, tak, jak są te wszystkie memy z youtuberami, to co oni też się pytają ich, czy mogą użyć?
Tak.
Ale fajnie odgłosy wystrzału są z tego.
Zajmę się tymi ranami.
Fajnie to my przegrywamy.
Trzymaj apteczkę!
Bez kitu.
Kurde, ten timing. Jezu, już się gorąco robi, no ja nie mogę, no. Albo ja się tak pocę w tej grze, czy co?
No i dupa, nie widzę już to.
Chcesz, żebym cię opatrzył? Opatrzę ci rany, co?
Oj! No i dupa. Ej, bo my to przegrywamy. Robimy teraz comeback stulecia. Jak nie, to masz bana.
Nie mamy takiej straty w sumie, 30 punktów tylko to jest.
Mogę zająć się tymi ranami. Granat poszedł, uwaga na głowy!
Aha. Wszystko tu wybuchło, nie? Mur nawet zaczął wybuchać.
Oj, szyszka! No i dupa. Chłop mnie zabił kuszą z garłaczem. To jest rzadki event. Ha, ten, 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 tyry, tyry, tym, tyry, tyry, tym, tyry, tyry, tym, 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 tym.
No, ten cooldown ze strzelaniem, jak się położysz, to jest po prostu jakaś masakra.
Ej, pojazd tu jest.
Nic nie zrobimy.
Czołg.
Ja się na B zrespiłem.
No i mnie wybombił.
Już kur...
<laughs> Tam.
Uderzyłem w nogę, jakby cię to interesowało.
<laughs> Ta, tam co innego było <laughs> robione. Zrespiłem się, zrobiłem dwa kroki i czołg mnie zabił.
Jezus.
Kocham tą grę. W ogóle zauważyłeś, że zawsze na mapie Suez, nie? Zawsze nigdy nie ma równej gry, tylko jeden team jedzie drugi?
No. Tak, bo tak mapa jest tak zbalansowana.
Bez kitu. Nie ma?
Patrzeć ci te rany? Uwaga, tu tam granat!
O, zabiłem.
Miotacz. No i dupa.
<laughs> Zabiłem go, ale spalił mnie.
Ale warto było.
O, uleczy mnie. Chyba. 6, 5, 4, 3, 2, dobra.
Wskrzesił cię?
Mhm. Gdzie? Tu jest, mam.
Masz apteczkę!
Biegnę tam do <laughs> nich na pełnej.
Trzymaj, apteczka! Zauważono sanitariusza!
O kurde.
Bo ja cię leczę, idź.
Ja.
Plecy mamy. W budynku jest.
Plecy?
Ta, plecy.
Biegnę.
No tu, w tej dziurze, co jest po prawo, tam schody są też.
Skosował mnie. Jakim cudem?
XD.
Ale nie no, sklipuję tu i ich tam zabiłem.
I znowu próbowałem przeskoczyć przez ten obiekt, co ci mówiłem, się znowu zblokowałem.
Piernicze.
I mnie typ zabił.
No.
A mógłbym go spałować.
Co? Fajnie mnie zrespiło w takim miejscu, że nie ma szans przeżyć.
Apteczka, weź się połataj!
Respię się na B i biegnę na A.
O, wskrzesiłem typa o nazwie Towarzysz Mateusz.
Nuchu.
Kto ma amunicję? Użyj tej apteczki!
Dalej, przejąć ten cel.
Przegrywamy to. Kaj.
Kurde, walone pułapki, no.
<laughs> Czy ty wbiegłeś w minę?
W bombę burzącą wbiegłem. Zapalającą.
Ej, w tej części miny są o wiele bardziej śmiertelne niż w piątce.
W piątce bomba cię zabije tylko wtedy, jak masz mało HP i w nią wbiegniesz.
Bez kitu. Ale możesz nawet się położyć w czasie i ci nic nie zrobi.
No. Zestaw z miotaczem ognia, well. O ta, wiesz, to jest to? Nie, to jest armata. Albo wziął ktoś. O, pociąg pancerny mamy.
O, to może się uda jeszcze.
Jesteś ranny? Połatam cię.
Cel Charlie przejęty.
Pamiętaj, jak skuteczny jest pociąg, nie?
Kocham, jak już stoję nad naszym team...
Nie.
No mów.
Na tej mapie jest akurat spoko, dwa cele są nasze już.
Tak.
Tylko niech ktoś ogarnia kierowanie nim.
Nie, trzy są nasze, jeszcze czwarty prawie przejęty.
D i C będzie nasze, jak pociąg przyjedzie. O to mi chodzi.
No bez kitu. Chyba że jakieś debile siedzą w pociągu.
No, takie Fabiany.
Czemu ja zawsze jak przychodzę, nie? To albo ty w moździerzu, albo w dziale.
Cel Foxtrot utracony.
Gdzie jest ten pociąg?
Nie wiem.
<laughs> Już rozwalili?
Bez kitu.
Ranili cię. Zajmę się tym.
O, jest. Przyjechał? Tak, jedzie.
No.
Zichu przyjechał pociągiem.
To jeszcze jest do wygrania.
No teraz tak, jak pociąg jest.
Oj, gaz.
Niech ktoś nam da amunicję!
Nie, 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 o ja pierniczę. Mogę do pociągu wejść?
Nie możesz, umrzesz wtedy. Oj, plecy.
3 na 4, no. No nie mogę wejść, kurde, mam opcję, żeby wsiąść.
Nie, jest pełny. To ja też nie mogę, jak umarłem.
What? Nie był pełny, jak próbowałem wejść.
Podrzuć mnie, kolego.
Ej, pomóż, pomóż! Budynek. A mnie a nie, ciebie nawet nie ma, więc po co ci mówię. Zeskoczył ty tam, gdzie umarłem.
A ja wiem, gdzie ty żeś umarł.
Może to wygramy, jak się postaramy.
Bez kitu.
Kto D przejmuje tu?
Nie wiem, jakiś Sigma.
What?
Ja biegnę na A, na muchuch.
No, dobra. O, już nie będzie przejmował.
Zaraz biegnę w zestaw wartownika, coś czuję, albo w miotacz.
O, ale w plecy dostałem, Chryst.
A ja nigdy jeszcze miotacza nie miałem.
Dobry jest. Lepszy niż wartownik na pewno.
Tracimy cel Charlie.
No tak czułem, że nie ogarniają pociągu, super.
Nie.
Pociąg powinien być między C a D, a jest kurde za C.
Cel Foxtrot przejęty.
Ej, uwaga, wygrywamy to. Mamy większość punktów.
Tak, ale przewagi nadal nie mamy.
Powoli się uzbiera.
Aha, świetna gra.
Jestem tu, czekaj. Gdzie umarłeś?
Chłop tu jest... Chłopie tu jest u mnie. Wpatrzy się w drzwi, rzuć granat. Za skrzynkami. Dwóch jest, kurde.
Achtung!
Wyskoczył, wyskoczył.
Wiem, zginął od gazu.
Szybko bieg, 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 bieg.
Idę, idę, idę.
Szybko.
Nie!
No i dupa, kurde. Ty żeś, kurde, herbatkę zaważył tam na dole, czy co?
Maskę musiałem założyć, bo by mnie gaz zabił.
Ta się tak tłumacz, nie?
Ile tam wrogów jest teraz na tym punkcie? Co oni tam w ogóle robili razem w rogu?
Gdzie? O, zabiłem granatem. Nie wiem.
<laughs> Lepiej nie wiedzieć. O, zestaw wartownika jest.
Gdzie?
Ale w sensie nasz typ ma.
Aha, <laughs> kurde.
Tracimy kontrolę nad celem Charlie.
Achtung! I gazowy.
Oj, maska.
Elon Musk. Też rzucam Achtunga.
No ilu tych granatów tu jest?
No nie, próbowałem przebiec.
Fajnie.
Mogliby dać lepsze szkiełka w tej masce, a nie takie niebieskawe, bo gówno <laughs> widać.
Przegrywamy.
Ej, jakbym miał kiedyś pójść, nie? Na palarnię i siedzieć tam więcej niż 2 minuty, to ja chyba bym złapał raka płuc. I jakbym miał pójść, to tylko w masce przeciwgazowej.
Skitu, to by nic nie dało. No i czy ty widzisz, gdzie ten czołg pojechał, gdzie ten idiota przez tego debila zasranego śmierdziel...
<laughs> Bez kitu.
<laughs> Kurde, Alex.
I mogę się Alex nazywać. No i przegramy to przez ten pociąg. Co ten pociąg robi? Gdzie on jest?
Aha. Super.
O, dobre mapy. O, każdy Montegrappa daje.
No czemu tej ofensywy nikt nie lubi? No przecież to jest kozacka mapa. No to teraz samolociki, snajperzy, GG.
A no faktycznie, ta mapa.